Witam, chciałbym wam teraz pokazać, jak to po prostu teraz zrobić. Wchodzimy tutaj w download i pobieramy te dwa pliki. Oczywiście serwer Minecraft, tak. Um, mm-hmm. Tak, obydwa do tego samego folderu. Mhm. Teraz otwieramy to. I to mam takie dwa pliki. Najpierw otwieramy ten. Jest. Tak, i czekamy, aż się to zrobi. Dobra. Powiem tak, wchodzimy tutaj. I tak, to jest nazwa e, świata. Można tutaj wkleić i zmienić tutaj nazwę. Tak, czyli e, to zostawimy, bo nie znaczy. To też, e, tak, czy chcemy, żeby były potwory, czy chcemy grać na modach. Ja nie wiem. Tak, spawn animals. E, tak, no, e, tak, najwięcej los playerów. E, serwer I P. I teraz tak, potrzebne nam do tego Hamachi, które też będzie skąd pobrać w opisie. Hmm. Więc ja chciałem zrobić... A, nie to. To. Tak. Ym. Dobra. Tak i... No bo to, to są moi koledzy, no bo... E, tak. Co ja chciałem zrobić? A, jak mamy tutaj.
Otwieramy ten tutaj to. I do tego spisujemy to. Tutaj spisujemy. Zostawiamy, tutaj też zostawiamy. Zostawiamy, zostawiamy. Znaczy tutaj, tutaj jest, y, czy chcecie, jak macie tutaj, um, whitelist, czyli że chcecie grać z listą y, uczestników, to nie wiem, ja, z, ja zawsze zostawiam tak. I Minecraft server, czyli no, wszystko. To mam nadzieję, że Wam pomogłem. I to będzie na tyle w tym odcinku. Yy, żegnam Was i tyle.